Hej, witajcie w ten poniedziałkowy rześki poranek. Na termometrze jeden stopień, ale pogoda jest piękna. Piękna na grzybobranie. Zobaczymy, czy coś uda się znaleźć. Zapraszam do oglądania. Chwila chodzenia i już mamy pierwszego delikwenta. Ciekawe, czy jest zdrowy. O kurczę, objedzony przez ślimaki od spodu. No ale weźmiemy go. Jak już go <clears throat> odciąłem, to trzeba wziąć. A metr dalej za mną, zobaczcie, jaki piękny podgrzybek. Coś wspaniałego. Żeby go nie uszkodzić, delikatnie te gałęzie muszę usunąć. Zobaczymy, czy jest zdrowy. Tak jest, jest zdrowy. Piękny podgrzybek. A ten to pewnie będzie na suszenie. Jest duży, to nadaje się w sam raz. Lekko już nadjedzony z jednej strony, ale zdrowiutki. I kolejny do koszyka na suszenie. Super się za-, zaczyna, zaczyna to moje zbieranie. Jestem bardzo zadowolony. Jeszcze chwila i bym je zdeptał. Zobaczcie, tu jeden, tutaj kolejny, a nieopodal jest trzeci. Natrafiłem na jakieś skupisko. Kurczę, no miałem farta. Ten dzień naprawdę się zapowiada fenomenalnie. I w komplecie lądują w koszyku. Kolejne do kolekcji. No wiecie, że nie mogę odejść z tego miejsca. Ciągle jakieś znajduję. Ten jest kolejny. Zdrowy. Po prostu śliczny. Chyba tu będą większe zbiory w tym miejscu. Tak mi się coś wydaje. Będę musiał tu jeszcze chwilę zostać i dokładnie poszukać. Spaceruję sobie powoli. Idę, idę i co widzę? Widzę jednego malutkiego, kolejne dwa małe Większy i tam nieopodal jeszcze mniejszy. No po prostu cudownie. I to są wszystkie z jednego miejsca. Większy i reszta mniejsze. Jak tak dalej pójdzie, o, to naprawdę będą solidne zbiory. Dzisiaj będą naprawdę so-, solidne zbiory. W koszyku coraz więcej. Słońce pięknie wstaje, przebija się przez liście, a tu pod brzozą schował się delikwent. Kurczę, ładnie, ładnie to wygląda. Normalnie ten mech, grzybek. Normalnie w bardzo, w bardzo pięknym miejscu urósł. I kolejny. O, a tu kolejne dwa. Jeden mały, drugi duży. Jak flip i flap można powiedzieć. Albo Bolek i Lolek. Chociaż już są lekko obgryzione. Ten trochę mniej, a ten niestety więcej. Chociaż, chociaż w porównywalnym stopniu. No nic, będą na suszenie. Będą na suszenie, a ja tu jeszcze widzę jednego. Tam schowany w jeżynach. Będę go musiał jakoś wyjąć. Ostrożnie, żeby się nie podrapać. O kurczę, a tu jest kolejny. No, wystarczy przykucnąć i spokojnie się rozejrzeć. Znajdują się same. Oj, po dzisiejszych zbiorach to chyba będą plecy boleć. <clears throat> Bo ciągle trzeba się schylać. I właśnie po bolących plecach można poznać, że grzybobranie się udało. Bo naprawdę dużo jest, dużo jest dzisiaj grzybów.
Wydaje mi się, że uzbieram pełny koszyk, ale to naprawdę te wszystkie to będą raczej na suszenie, bo są takie lekko przerośnięte. Będą do pierogów albo do bigosiku na zimę. I natrafiłem na kolejne zbiorowisko. Zaczniemy od najmniejszego. To jest akurat najmniejszy. Tu jest kolejny. Oj, <clears throat> upadł. Tam jest kolejny. Trzeci. A jeszcze nieopodal widzę czwartego. Ale to będę musiał przez jeżyny się przedrzeć. Więc pokażę wam go później. Już nie filmowałem ich wszystkich wam osobno, bo lekko się nachodziłem tutaj wokół i musiałem je pozrywać. Ale natrafiłem znowu widocznie na jakieś skupisko grzybów. Normalnie fenomenalnie. Fenomenalnie ten ranek się układa. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze z trzydzieści minut i będę wracał do domu. Zadowolony z pełnym koszykiem. I mam kolejnego, ale raczej samotny. Samotny podgrzybek, bo nie widzę. Nie widzę, jak sięgam wzrokiem następnych. O nie, a jednak jest. A jednak jest. Jednak jest kolejny. A już myślałem, że nie będzie. No więc są dwa. Są dwa. Mało brakowało i bym go zdeptał. Albo bym po prostu przeszedł i go zostawił. W ostatnim momencie go zauważyłem. Akurat przy koszyku. Ziemia naruszona przez, przez prawdopodobnie dziki albo sarny szukające jedzonka. A tutaj mamy kolejny. Kolejny grzybek rośnie. Mały podgrzybek.
W lesie jesienią jest bardzo pięknie. Sporo można nazbierać grzybów, ale jak się spotka taki wysyp, wysyp śmieci, to naprawdę ręce opadają. Ręce opadają. Jak tak można robić, to nie wiem, naprawdę. Głupota ludzka jest nie zna granic po prostu. Brak, brak mi słów. Na dziś to by było na tyle. Więcej nie udało mi się zebrać, a cały dzień w lesie nie będę przecież siedział. Czas wracać do domu na ciepłą herbatę i śniadanko. A więc życzę Wam spokojnego poniedziałku i owocnych, dużych, pięknych zbiorów u Was w lasach. Do zobaczenia. Cześć!